Nie, tu w cesie, przepraszam, w cesie wywaliło mnie.
Pewnie liczę na jakiś trofeum, nie?
No Werka,
Ej, no mnie też znowu wypierniczyło.
coś ty zrobiła, Werka.
No, jakiegoś krzywego
Dobra, już jestem u Werki.
Ja myślałem, że może
Patrio,
Dawaj, Patrio.
tam
co ty pojawiasz się i znikasz?
No.
jakiś pakiet
Ale
Są jeszcze dwa miejsca, szybko dołączać.
Jak ciapaty w śmietniku albo mucha na
nie, nic nie dostajesz.
Szybko dołączać.
Pakiety wszystkie możesz sobie sam porobić.
No.
No, jest Karolina. No.
No.
Rzuciła.
Wszyscy są?
Można grać.
Nikogo nie ma.
Kit majonez.
Kogoś nie ma.
No nie ma tego, co powiedział, że masz, że najstarszy.
Maćka z klanu.
Ja jeszcze.
A, Maciusia z klanu, a. <laughs> No w tym wieku raczej wskazane.
O.
O, Stanley.
Co się stało? To ja...
Aha.
Będziemy...
O mój bo...
Siusiak.
Weruś, ale przepraszam z góry. Z góry przepraszam.
Siusiak.
No, ja przyjmuję.
Jak to Stanley, twój kolega powiedział, naplet.
<laughs> Naplet! Widziałeś ten komentarz?
Skąd wy żeście go tego nauczyli?
A, to debile na tamtej zmianie są. To go nauczyli. No.
Ojej.
Werka, widziałaś to, czy nie widziałaś?
Widziałam.
No.
Naplet.
O co chodziło z tym?
Nie, wrzuciłem zdjęcie swojego młodego na fejsa i napisał naplet. Angol.
No. Angielski kolega z pracy.
No, kolega.
No.
Naplet. Dobrze mu chociaż wytłumaczyli, co napisał.
A to ile twój syn ma lat?
Może mu powiedzieli, że to coś innego znaczy.
Kto ma ile lat?
Ile miesięcy?
Twój syn.
Ile miesięcy?
Jezu, co ty masz z tym wiekiem?
Człowieku! Człowieku, on dopiero co się urodził, on ponad miesiąc ma.
O.
Jak mógł napisać naplet? Nie rozumiem.
Nie, jego syn. Ty słuchasz?
Nie.
O mój Boże!
Nie, ale to jest śmiech jest rozbrajający.
Nie!
No.
Normalnie, nie wierzę. Jak ja się cieszę, że ja włączyłem nagrywanie.
Weź, bo się zaraz posikasz, Stanley.
Jak ja się cieszę, że ja włączyłem nagrywanie tego.
O.
Ile on ma lat?
A może ja nie chcę być nagrywana?
Ej, Weruś, ty nie masz.
Ja też
Ty nie masz, wiesz.
Ja mam dobre i głośne słuchawki.
No, to, no i?
A ja sobie nie życzę, o.
O.
Ja też nie.
No właśnie.
No, ja sobie nie życzę.
Ale Peszek westchnął Mieszek.
Oj, oj, oj.
Ech.
To będzie najlepszy film na twoim kanale.
Ale Boże,
Nie,
<laughs>
Będą rekordy
były lepsze.
Kuźwa.
wyświetleń.
Ej, weźcie go zdejmijcie, kto jakiś kamper tam leży.
No oni sami
Za
Ale żeś...
Campriodora.
wodospadem na skałach leży.
No, to. Się położył szpadel jeden.
Tu Karolinka dużo z tych jest skał, wiesz?
No.
Jakoś precyzyjniej, bardziej.
Za wodospadem. Słuchaj dobrze.
O. A to przepraszam.
A?
A to przepraszam.
Ale jaki szpadel?
Co za szpydel.
Padlo... Kuźwa, zabiłam się.
Ej, wszędzie ktoś leży, co za...
No pff, zabijasz to leżą.
No właśnie, że nie zabijam, bo leżą i mnie zabijają. No
Jezu.
Leżą i ćwiczą.
co za...
Gdzie te kampery?
No jak może na pasach?
Oj. To nasz UAV czy, bo nie słyszałem z tego wszystkiego.
No ich.
Jezu, ale ten śmiech, ja pierdzielę.
Nie, bo strącę. Giń, szmatławcu.
Co do mnie? Tak, ja sobie to zapamiętam.
Ale to nie, to ten z boku mi flashbanga rzucił, to nie do ciebie, we. Jak żebym śmiał! Nie! To nie było tak. We, no, o, jest, widzisz, ja się specjalnie nastawiłem.
Gin. No. No, tak, tak.
<laughs>
Ej, no tam leży kolejny, co za...
No kuźwa.
A bo wy przeciwne jesteście. A wy do mnie mówicie zabić.
No tak.
Jezu, ja
Zabicie
Ja już mam ich dosyć
zabiłem
go na skałę?
powoli.
jedną osobę i to Stanleya.
To się tak nie bawi.
Bo Stanley jest jedyny w tamtej drużynie, który biega.
Ja pierniczę.
Dokładnie.
No co za...
A reszta kampi?
To jest klas...
No, tu patrzę na mapę i oni cały czas w jednym punkcie.
Snajperka.
No tak.
Nieruchliwe.
Ta.
Ja mam powoli tego dosyć.
O, killer cookie. Dobranoc.
Ja pierniczę.
Karolina, coś się stało.
Ta.
Co się stało?
Jakieś robaki. <laughs>
O Jezu, ojej, ojej, się go zabiłam.
Jezu, leży w tym tunelu.
To nie idź tam, po co tam wracasz?
No kto go zabił?
Nie widziałem, czołgał się.
Oj, przepraszam, Karolinka. Nie chciałem.
O. Ty to się chyba z Filipem utożsamiasz, co?
No, wiesz.
O Jezu.
No.
Ja Filipowi tylko jedno hasło rzucam i my śmiejemy
Zawsze.
Nie ma go przy samochodzie.
się.
Zawsze.
To nam tu rzuca pod nogi.
Boże.
Patrio, Jemen?
Ale gdzie jest Rosik?
Jeden jest za samochodem, drugi za skałą.
Jemen?
Jamen?
Gin.
O!
No, Karolina go zabiła.
No, no. Ach, ty, co mi bazuką mój
Tak jest.
Jak skończycie, to powiedzcie, nie?
samochodzik?
Co za kamper?
Nie grasz?
Nie no, ja poszedłem na potwierdzony, przecież nie bez kampera mi grał, no bez przesady.
Ja też bym wzięła ten, albo na dominację.
Ale oni są tak ustawieni, że oni co chwilę są
Ja tam mogę zmienić. Ja tam...
Nie, oni sobie leżą w jednym miejscu po prostu.
obok siebie.
Kuźwa.
Do budy. O, przepraszam. <laughs>
Dalej.
Tam jest.
<laughs> Grabisz sobie.
A, przepraszam.
Kurna, drugi raz spadłam.
No no. Tylko uważaj, jak będziesz grabił liście, nie? Bo spadniesz z drzewa.
No.
Ja nie wiem, gdzie uciekasz, Karolka?
Wiedziałam, że tu jesteś, kurna, myślałam, że już zniknąłeś gdzieś, <laughs> kurna.
Karol.
Pojawiam się i znikam.
No, tak ciut.
Jak murzyn na pasach.
Idę w drugą stronę.
O, czekaj, chodź, chodź.
3, 12, nie.
Quick, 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 quick. A kuku!
Kuźwa! Ja z tobą nie gram
Chodź.
Stanisław, gdzie jesteś?
wcale. Ej.
Ale ja nie chciałem.
Karolina, gdzie on był?
Nie pytaj.
Za skałami. Za skrzyniami na B.
<laughs> 3 razy zginęłam.
Oj, ale zrobiłem babola. Nie trafiłem w skałę.
No kuźwa.
No, no, kuźwa,
Ja będę...
Rzucają te
Gdzie?
kuźwa.
gówna.
No, quick, quick, quick.
No oni cały czas są w tym samym miejscu.
No mi... No chamie.
Co za...
Dobra, skończyliśmy, Patrio.
Tak?
No.
Takie quick było.
To co, wychodzimy i bierzemy jakiś inny ten?
Idziemy na potwierdzoną?
O Boże, ale żeście mu dali tym dwu...
No, możemy.
O Boże! Co wy żeście zrobiły, kobiety? No. No 7, mają 7, 7 i 8, 0.
O.
No naprawdę, jeden gościu nawet nie zginął ani razu.
Werka, co żeś narobiła?
No.
Nie byłam ja!
To nie ja byłam Ewa!
To nie ja! No ej no!
<laughs>
Ja!
Gdzie?